Siemanko, Xterko dzisiaj pochodzimy po lesie i zobaczcie, pierwszy nasz fant. Jakaś plomba. Oczyściłem ją trochę, ale nie jest czytelna, niestety. No, lecimy dalej. Może coś lepszego tu znajdziemy. Powiem wam, powiem tak. Myślałem, że tu już nic nie ma. Patrzcie, co mamy. Monetkę. I to nie jest z naszych czasów. Dwie. Nie wiem. Nie znam się na monetach. A jakaś ruska. Na pewno. Fajnie, nie? A myślałem, że już nic nie będzie. Oprócz tej plomby. No pozdrawiam. Wyczyszczę to może na koniec. Zrobię taki odcinek. Co znalazłem. Pozdrawiam. Zobaczcie, jaki ładny, wysoki sygnał. I spróbuję to pointerem znaleźć. Czekajcie. Działa? Działa. Jakieś aluminium. Szczerze nie wiem. Wyczyszczę w domu, to wam pokażę. Do następnego. Nie minęła minuta i kolejny sygnał głośno, wyraźny. Ale coś bardzo płytko. I mamy, to my mamy naszą piękną polską łyżeczkę. Chyba polska. Pięknie, nie? Lecimy dalej. I tu mamy eksterkę. I powiem wam tak, w tym lesie na pewno było jakieś grzybobranie. Zobaczcie. Niezłe, nie? Pozdrawiam wszystkich podróżników i grzybiarzy.